Opa. I wiszę, i wiszę, i wiszę, i wiszę. Trudno, może będę miał odciski na dłoniach, a z drugiej strony taki zwis to bardzo istotna forma dbania o dobrą formę. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki apel, takie szybkie przemyślenie. Kiedy uczę pracy trenerów personalnych, to pokazuję im ten banalny test, który polega na tym, żeby swojego podopiecznego na moment podwiesić na drążku i określić, jak kształtuje się siła jego ścisku tak naprawdę, ale też jak kształtuje się, na jakim poziomie kształtuje się wytrzymałość siłowa danego chwytu. Jest to bardzo ważny, kolokwialny, ale bardzo istotny test, który mówi Wam poniekąd o Waszym zdrowiu. Wybaczcie, że nie przytoczę tutaj bezpośrednio imienia, nazwiska autora i dokładnie jaki to był tytuł badań, bo gdzieś tam ja dużo czytam i trafiam dużo różnych ciekawych informacji, ale są takie korelacje pomiędzy siłą ścisku a długością życia. I de facto im człowiek ma silniejszy chwyt, szczególnie w dojrzałym wieku, tym bardziej pewne jest, że będzie to osoba ciesząca się długowiecznością. Jednym słowem, im słabsze mamy dłonie, tym jesteśmy cali słabsi na zdrowiu i naszej witalności. I de facto, kiedy się zastanowicie nad tym, jest to banalna kwestia. W naszych kręgach kulturowych, nieważne czy jesteś kobietą czy mężczyzną, bardzo często witasz się, a szczególnie jeżeli to są jakieś rozmowy biznesowe, oficjalne, poprzez uściśnięcie dłoni. I de facto wydawałoby się to takim tylko kulturowym wynalazkiem, ale z drugiej strony, kiedy dotykasz dłoni drugiego człowieka, możesz z tego uścisku dłoni albo braku tego uścisku wyczytać bardzo dużo informacji na temat wewnętrznych, w zasadzie na temat stanu wewnętrznego tej danej osoby, którą dotykasz. Bo z jednej strony możesz napotkać na rękę, która będzie przez partnera uściśnięta zbyt mocno. Może to wskazywać wtedy, że ten twój partner będzie chciał nad tobą dominować, będzie chciał ci pokazać, jaki to jest ważny, jaki to jest silny i energiczny. Z drugiej strony często witasz się z ludźmi, chyba nikt tego nie lubi, dostawać takiego zimnego śledzia, mokrego jeszcze dodatkowo do własnej dłoni i wtedy wiesz, że masz zazwyczaj do czynienia z osobą apatyczną, mało zdecydowaną, spotykasz się wtedy z osobą o niskiej witalności, więc z jednej strony nadmiernie silny ścisk może być takim trochę taką barierą, patrzysz na kogoś jak na świra, z drugiej strony za słaby ścisk może być taką informacją, ten ktoś jest bez życia, bez energii i tak dalej. I to jest moja taka trochę taka moja przemyślenie, to do czego tutaj doszedłem. Często witam się z osobami w starszym wieku, ale podaje taka osoba grabę i czuć, kurczę, tam jest krzepa. Ta osoba jeszcze chyba pożyje. Z drugiej strony ktoś podaje ci taką drżącą dłoń i wtedy może być zupełnie inaczej.
Ale kwestia jest bardzo prosta. Jeżeli dysponujesz odpowiednią siłą chwytu, oznacza to, że przede wszystkim twoje dłonie, twoje ramiona są odpowiednio ukrwione, więc czytaj, twoje serce działa prawidłowo. Z drugiej strony twój układ nerwowy pracuje tak, jak do czego jest stworzony, czyli z jednej strony ty masz myśl i masz pomysł, chcę coś silnie ścisnąć, a twoje nerwy, jednostki motoryczne, czyli połączenia nerwów i mięśni bez żadnego problemu tą twoją myśl i tą twoją intencję realizują. Im masz słabsze dłonie, tym bardziej prawdopodobne, że możesz mieć kłopot z jakąś chorobą neurodegeneracyjną typu czytaj choroba Parkinsona. Więc żeby do takich stanów nie doprowadzać, ale przy okazji, żeby wzmacniać układ nerwowy, żeby wzmacniać układ krwionośny, warto jest regularnie wieszać się na drążku. Ja mam, moi drodzy, taki drążek, który trochę mi nastręczy problemów, bo muszę się odbić, złapać go i wtedy wiszę w takiej pozycji. Nogi sobie dyndają, więc ja jestem zmuszony faktycznie wygenerować trochę siły chwytu. Ale często, kiedy nie macie odpowiedniej siły chwytu, chcecie tą siłę chwytu poprawić, wystarczy udać się na plac zabaw, udać się na jakieś miejsce do treningów i tam często są drążki, do których będziecie sięgać z podłogi i będzie wystarczało podciągnąć lekko kolana ku górze i zwyczajnie powisieć. I to jest bardzo prosty test. Czy jesteś w stanie wytrzymać przez 30-40 sekund? Myślę, że optymalnym takim czasem byłaby około minuty. Czy jesteś w stanie cały czas mieć odpowiednio zaciśnięte mięśnie dłoni, odpowiednio napięte przedramiona i de facto ten test z jednej strony mówi, ile masz siły, a z drugiej strony teraz ramiona są uniesione ku górze. Pachy są rozciągnięte, ale jeżeli ja będę sztywny na barkach i na klatce piersiowej, to krew przestanie dopływać do moich przedramion i te przedramiona bardzo szybko się zagotują. Im dłużej jestem w stanie wytrzymać na takim zacisku, tym pełniejsza jest to informacja w zasadzie o moim zdrowiu, jak krąży krew w obrębie moich kończyn górnych. Ciekawe, czy wytrzymałem minutę, chyba to minuta nie była, może się udało, mam nadzieję. Ale słuchajcie, jeżeli wszystko jest ok, to te dłonie nie będą teraz ścierpnięte. Ja poczuję trochę zmęczenia, ale krążenie krwi momentalnie do tych dłoni wraca. I generalnie wiem wtedy o tym, że siła moich zginaczy i moich prostowników palców jest na tyle zrównoważona, że kiedy zaciskam dłoń, nic złego się nie dzieje. Jak trenować siłę ścisku? Najprostszym sposobem jest właśnie wiszenie w taki sposób i wykonanie 3-4 serii do, powiedzmy, umiarkowanego zmęczenia, czyli czujesz, że twoje przedramiona, twoje ramiona palą, przestajesz wisieć, chwilę odpoczywasz i wracasz sobie do takiej samej pozycji, do tego samego ułożenia. Regularne ćwiczenie takiego można powiedzieć, wykonywanie takiego treningu z jednej strony poprawi siłę twojego ścisku, a z drugiej strony rozciągnie cały pęczek nerwowo-mięśniowy, nerwowo-naczyniowy, przepraszam, rozciągnie okolice dołu pachowego, rozciągnie twoje mięśnie piersiowe i mięśnie grzbietu i zapewni lepszy przepływ krwi przez twoje mięśnie.
Te mięśnie regularnie będą się przyzwyczajały do takiej formy pracy i najlepszym przykładem mogą być tutaj wspinacze, alpiniści, którzy są w stanie wisieć nawet godzinami, zmieniając tylko co kilka minut jedną, drugą rękę i ta siła chwytu u tych ludzi, mimo tego, że oni nie dysponują jakąś wielką masą mięśniową, jest nieprawdopodobna, ale wymaga to tylko jednego, tylko regularnej, systematycznej praktyki. Z takich trików ciekawych, o których mogę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o tą siłę ścisku, to jest fakt, żeby zaczynać samo łapanie drążka w taki sposób, żeby zaciskać najpierw mały palec, czwarty palec, trzeci palec, drugi palec i dopiero do tego dokładać kciuk. I taka forma chwytu będzie najmocniejsza, bo ludzie mają zazwyczaj tendencję do tego, żeby używać tej części, czyli tej części, która pochodzi od nerwu pośrodkowego, a mało mamy tutaj zazwyczaj do czynienia z pracą tego nerwu łokciowego. Tylko kiedy zrównoważysz pracę małego palca i kciuka, będziesz w stanie dysponować odpowiednią siłą chwytu, do której stworzone są twoje przedramiona, ramiona i tak dalej. Więc pamiętaj, to jaki masz silny chwyt stanowi raz o twojej długowieczności, ale też daje informację światu zewnętrznemu, ludziom, z którym będziesz się witać, kim ty tak naprawdę jesteś, jaki jest twój charakter, jakie jest twoje wnętrze, czy jesteś kimś bardziej dominującym, czy jesteś kimś bardziej uległym. I tak naprawdę trochę możemy tą ręką też aktorzyć, podawać ją zbyt silnie albo zbyt słabo, w zależności od tego, w jakiej sytuacji się znajdziemy. Ale przede wszystkim z punktu widzenia fizjologii, dobry, wytrzymały chwyt to dobre krążenie krwi w kończynach górnych, to dobra praca układu nerwowego od szyi do dłoni. I tak jak musisz rehabilitować swoją szyję, żeby naprawiać nadgarstki, tak musisz rehabilitować własne nadgarstki, własny chwyt, żeby naprawiać szyję, bo ta szyja odpowiada za transfer informacji. Więc prosta sprawa, ale starajcie się wisieć regularnie. Wiszenie poprawia formę, wiszenie poprawia zdrowie, dzięki temu jesteście lepszymi sportowcami i zdrowszymi ludźmi. Ja już Wam dzisiaj dziękuję za oglądanie, bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza, kliknij suba, kliknij dzwoneczek, nie wiem co tam jeszcze można kliknąć, ale kliknij, bardzo Cię proszę. No i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was, Marek Purczyński.